Stół był taki.
Tak, już panu daję, proszę.
Telefon ma pan przy sobie?
Mm, gdzieś Zostaję w samochodzie, nie będę go nosił.
Czy zostawi pan w samochodzie? Tak?
Tak, tak, tak.
Broni pan nie posiada.
Trzeba tak. Luksus.
Nóż. Środki obezwładniające.
Bezbrodny.
Aresztowano mnie w pociągu w Katowicach i następnie koledzy U B C radośnie mnie wieźli tutaj.
To już są stalinowskie schody i to są schody, schody śmierci.
No tak, tak, tak. Ostatnia droga.
Tak, to jest ich ostatnia, ostatnia droga.
Tak. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
To spędziłem tu w sumie pewnie ze dwa miesiące, jak podsumować, w karcerze za brak dyscypliny jako więzień.
W ogóle nie było takiej opcji, że jak to, że mamy nie konspirować, w ogóle, w ogóle to w ogóle nie było ani przez chwilę.
Puszczą świece dymne, żeby, żeby mnie nie zastrzelili z wieżyczek, bo tam są wieżyczki.